Cześć moi drodzy, z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
W tym artykule rozważymy, co śnić o kapeluszu nowym lub starym. Do tego trzeba pamiętać więcej szczegółów snu. Na przykład o jakiej czapce śniłeś, dzianej, do spania, dziecięcej lub męskiej, czerwonej, białej lub w innych kolorach. Może widziałeś, że ją zgubiłeś. Albo wybrałeś mierzoną, kupiłeś czapkę lub założyłeś tę podarowaną w prezencie, a może przymierzyłeś na czyjąś głowę. Z pewnością rozważymy interpretację śniących, w tym Vanga, Freuda, Nostradamusa. Ale najpierw spójrzmy na krótkie znaczenie snu. Krótka interpretacja snu. Najczęściej kapelusz we śnie zapowiada przeprowadzkę do innego miasta lub po prostu długą podróż. Podróż może być związana z pracą lub wypoczynkiem, a najważniejsze jest to, że wszystko to z pewnością przyniesie pozytywne emocje. Jeśli masz podróż służbową, z pewnością zakończy się ona udanym porozumieniem z partnerami. Wakacje z rodziną oznaczają wiele radosnych emocji i nagromadzonej pozytywności. W każdym razie czapka śni się jako zwiastun wyjazdów, a wszystkie z nich będą pozytywne i dadzą wiele powodów do radości. Co to jest marzenie o kapeluszu dla kobiety lub dziewczyny? Podać interpretację snu, w którym śniło się o czapce, należy osobno dla kobiet w różnym wieku i stanie cywilnym. W tej sekcji zebraliśmy interpretacje w zależności od tych parametrów. Młody kapelusz we śnie dla młodej damy jest symbolem sukcesu w biznesie. Być może będziesz musiał spotkać ważną osobę, która pomoże w zatrudnieniu lub zaoferuje nowe miejsce pracy. Dojrzały poprawa sytuacji finansowej obiecuje czapkę kobiecie w średnim wieku. Są to nowe możliwości i zwiększone dochody, być może niewielki spadek lub drogi prezent od bliskich osób. Otwiera to nowe horyzonty i pozwala dokonywać dużych zakupów, które od dawna planowałeś. Małżeństwo dobrobyt rodzinny obiecuje sen, jeśli marzy o nim kobieta w małżeństwie. Spokojne i ciche szczęście w tym okresie niczego nie zepsuje, więc ciesz się komunikacją ze sobą i swoimi dziećmi, częściej organizuj wspólne wieczory. Niezamężna dla tych, którzy szukają bratniej duszy, sen obiecuje znajomość z obiecującym młodym mężczyzną. W przyszłości zawrzesz z nim małżeństwo, ponieważ będziesz uważać tego mężczyznę za wiarygodne oparcie. W ciąży kapelusz jest oznaką bezpiecznego porodu i pojawienia się zdrowego dziecka. W czasie ciąży kobiety są bardzo podatne na wszystko, ale podświadomość rzuca uspokajające symbole, które sugerują, że wszystko pójdzie dobrze. Kapelusz śniony przez mężczyznę lub faceta.
Nieco inne znaczenie snu dla mężczyzn. Dlatego zastanówmy się, o czym marzy kapelusz dla osób w różnym wieku. Młodzi otrzymanie drogiego prezentu lub nieoczekiwanego bonusu zapowiada marzenie dla mężczyzn w młodym wieku. Jeśli marzyłeś o kapeluszu, twoja sytuacja finansowa nieco się poprawi. Nie będzie to jednak stały wzrost dochodów, ale tymczasowy. Dojrzałe nowe możliwości w karierze otworzą się dla starszych mężczyzn. Takie znaczenie ma sen o kapeluszu, który będzie uosobieniem udanych projektów i świeżych pomysłów. Pomoże to mężczyźnie pewnie iść naprzód po szczeblach kariery. Żonaty dla tych, którzy są małżeństwem, kapelusz we śnie, aby poprawić relacje z krewnymi i przyjaciółmi. Nawet jeśli w tej chwili w rodzinie nie wszystko jest gładkie, sytuacja wkrótce zmieni się na lepsze i zapanuje pokój. Singiel ten sen obiecuje kawalerowi obietnicę małżeństwa w najbliższej przyszłości. Jeśli w twoim życiu nie ma jeszcze ukochanej kobiety, wkrótce się pojawi. Bardzo szybko wydarzenia rozwiną się w taki sposób, aby odegrać ślub. Dla tych, którzy są w związku, wskazówka, że nadszedł czas, aby je zalegalizować. Interpretacja snu młynarz. Czapka we śnie według popularnego psychologa oznacza spełnienie poczętego. W końcu nadejdzie okres, w którym wszystkie marzenia się spełnią, a plany zostaną pomyślnie wdrożone. Dotyczy to nie tylko sfery zawodowej, ale także życia osobistego, relacji rodzinnych i zadań domowych. Również Miller uważał, że jeśli miałeś dać komuś kapelusz, oznacza to, że część środków wydasz na cele charytatywne, a los cię za to dodatkowo wynagrodzi udanymi przedsięwzięciami. Znaczenie snu we śnie Vanga. Jeśli śpiący widzi kapelusz, oznacza to, że wkrótce spotka starego przyjaciela. Dzianinowa czapka to siedzenie w kręgu szkolnych przyjaciół, z którymi być może nie widziałeś się od wielu lat. Nawet jeśli z kimś nie komunikowałeś się przez długi czas, zgodnie ze snem Vanga, taki symbol obiecuje przywrócenie komunikacji i pokoju. Wersja snu Freuda. Kapelusz jest uważany za symbol szczęścia w biznesie zgodnie z wersją słynnego psychoanalityka. Freud interpretuje sny głównie z punktu widzenia relacji intymnych. Dlatego czapka jest symbolem realizacji fantazji seksualnych śpiącego, jego popularności wśród przedstawicieli płci przeciwnej. Interpretacja islamskiej księgi snów. W islamskiej księdze snów czapka jest korzystnym symbolem. Oznacza początek okresu pozytywnych wydarzeń, udanych przedsięwzięć. We wszystkim, co teraz zrobisz, będzie ci towarzyszyć szczęście. Jest to więc świetny czas na wszelkie przedsięwzięcia, zwłaszcza jeśli od dawna planowałeś rozpocząć coś nowego. Krótkie interpretacje innych śniących. Dodatkowo proponujemy zapoznać się z interpretacjami innych źródeł. Longo o próżne zmartwienia, Nostradamus, wakacje z rodziną na łonie natury, Law, spotkania z przyjaciółmi, Cwetkow, kreatywne pomysły, Jung, lekka dolegliwość, Has, nieprzewidziana podróż. Krótkie interpretacje ludowych marzycieli.
Dodatkowo chcemy określić interpretacje ze źródeł opracowanych przez różne narody, rosyjski radosne wydarzenie, ukraiński i dobre wieści, francuski niezapomniana podróż, cygański i nieoczekiwany zysk, amerykański spotkanie dobrych ludzi, angielski oferta nowej pracy. Interpretacja snów według dnia tygodnia. Niemniej ważne jest wyjaśnienie, o czym śni kapelusz w zależności od dnia, w którym śpiący go widział, poniedziałek podpisywanie ważnych dokumentów w pracy, wtorek i długo oczekiwana rodzinna wycieczka, środa a poprawa samopoczucia, czwartek a normalizacja stosunków w zespole, piątek nauka nowego zawodu, sobota niewykorzystane szanse, niedziela i zabawne wydarzenie w kręgu przyjaciół. Znaczenie snu według pór roku. Pamiętaj, aby poznać znaczenie snu z kapeluszem w zależności od pory roku, w której został wyśniony, zima a prawdopodobieństwo konfliktu z sąsiadami, wiosna i podróż za granicę, lato zwrot długów, jesień i nowe możliwości w pracy. Według faz księżyca. Księżyc ma ogromny wpływ na nasze sny, dlatego dodatkowo uczymy się interpretacji snów według jego fazy, pełnia i ważne wiadomości. Snów księżyca uzyskaj pomoc od przyjaciela, ubywający księżyc dobrze zaprezentować się przed kierownictwem, ubywający zaproszenie na wydarzenie. Co to jest sen o kapeluszu na głowie? Jeśli śni ci się, że nosisz kapelusz na głowie, jest to doskonały znak, który obiecuje dobre zdrowie. Sen ten spodoba się zwłaszcza tym, którzy są chorzy, wskazuje on na szybki powrót do zdrowia. Jeśli nie ma żadnych problemów, oznacza to, że w twoim życiu nadejdzie okres wigoru i aktywności, który pozwoli ci rozwiązać wiele problemów i uzyskać wyniki z takich działań. Co to znaczy mierzyć i zakładać kapelusz? Widzisz, jak musiałeś przymierzyć dzianinowy lub jakikolwiek inny kapelusz przed lustrem, założyć go i zdjąć, oceniając obraz i myślisz o zmianie swojego wizerunku i najprawdopodobniej jesteś bardzo blisko radykalnej zmiany. Podświadomość mówi ci, że jeśli zdecydujesz się coś zmienić, nie powinieneś odmawiać. Kontynuuj dążenie do celu, zaktualizuj swoją garderobę i wypróbuj różne obrazy. Śniło mi się, że wybieram i kupuję nowy kapelusz. Jeśli śniło ci się, że kupujesz w sklepie czapkę z dzianiny, otrzymasz cenne informacje. Wybierz ją starannie przed zakupem do wizyty na ciekawym wydarzeniu, gdzie nawiążesz liczne znajomości z ludźmi, którzy przydadzą ci się w przyszłości. Odegrają one ważną rolę w twojej karierze, pomogą ci osiągnąć nowy poziom zawodowy i zdobyć uznanie kierownictwa. Jeśli kapelusz został podarowany w prezencie. Kiedy widzisz, że ktoś daje ci czapkę we śnie, otrzymasz nieoczekiwany zysk. Najprawdopodobniej jest to przyjemny prezent od krewnych, ale może być mały spadek, którego nawet nie podejrzewałeś. Kardynalnie sytuacja finansowa się nie zmieni, ale takie niespodzianki sprawią przyjemność. Co marzyć, aby stracić i szukać kapelusza? Istnieje ryzyko znalezienia się w niezręcznej sytuacji.
Jeśli marzysz o zgubieniu, a następnie znalezieniu kapelusza, uważaj na wszystko, co nowe. Staraj się unikać niestandardowych sytuacji z ludźmi wokół ciebie. Pozwoli to uniknąć konfliktów i nieporozumień. Sen jest postrzegany bardziej jako ostrzeżenie, które pozwala uniknąć problemów. Co to oznacza, jeśli został skradziony? Spodziewaj się wygranej na loterii, jeśli we śnie miałeś skradzioną czapkę. Sen jest korzystny, wskazuje na szybki dochód z nieoczekiwanych źródeł. Jeśli wcześniej nie interesowałeś się hazardem, nadszedł czas, aby przetestować los. Na pewno się do ciebie uśmiechnie. Śniłem o wielu różnych czapkach. Twoja podświadomość mówi ci, że nadszedł czas na inwestycje. Dużo kapeluszy to dobra inwestycja. Nie zwlekaj więc z decyzją o zainwestowaniu swoich finansów w nieruchomości lub otwarciu lokaty. Im większa inwestycja, tym szybciej otrzymasz dywidendy, które poprawią Twoją sytuację finansową. Śniła Ci się czapka zimowa. Zazwyczaj zimowe rzeczy marzą o zdrowiu i długowieczności. Poczujesz przypływ sił i aktywności, będziesz mógł z powodzeniem pracować jeszcze przez wiele lat bez narzekania na zły stan zdrowia. To samo znaczenie ma stara ciepła czapka. Jeśli jest w dobrym stanie, to kolejny znak wielu lat szczęśliwego życia dla śpiącego. Czapka z dzianiny. Jeśli śnisz o czapce i szaliku z dzianiny, oznacza to, że w twoim domu pojawią się goście. Najprawdopodobniej są to dobrzy przyjaciele lub dalecy krewni, z którymi wcześniej miałeś niewielki kontakt. Ale podczas ich pobytu uda ci się nawiązać doskonałe relacje z krewnymi, a w przyszłości będziesz z nimi w kontakcie. To moment, w którym los daje ci szansę na poznanie dobrych ludzi i poszerzenie kręgu towarzyskiego. Co oznacza czapka we śnie? Zabawna czapka, którą zakłada się przed pójściem spać, zapowiada przyjemne wakacje. Może to być wycieczka nad morze lub wycieczka na łono natury w towarzystwie przyjaciół. W każdej sytuacji czapka do spania symbolizuje jasne i pozytywne emocje, niezapomniane chwile, radość z komunikacji z bliskimi ludźmi. Czapka męska. Dla każdej osoby taki sen, w którym widzisz męskie ubrania, wskazuje na pojawienie się w życiu nowego niezawodnego towarzysza. Jest to osoba, która będzie ci wierna i pomoże ci w różnych sytuacjach. Nie ignoruj nowych znajomych, śmiało komunikuj się z ludźmi wokół ciebie, ponieważ wśród nich prawdopodobnie jest ktoś, kto później odegra aktywną rolę w twoim życiu. Jeśli śnisz o dziecięcej czapce. Ten sen można traktować dosłownie, dziecięca rzecz mówi, że będziesz miał wiele powodów do dumy ze swojego dziecka. Jest to symbol jego przyszłych sukcesów, właściwych przedsięwzięć, które pomogą mu w życiu.
Dla tych, którzy jeszcze nie mają dzieci, sen może być wskazówką o rychłym pojawieniu się potomstwa, zwłaszcza jeśli od dawna to planowałeś. CO oznacza biały i czarny kapelusz. Sen, w którym widzisz czarną czapkę, sugeruje, że w życiu nadejdzie pasmo trudności. Nie będą one globalne, ale mogą powodować pewne niedogodności. Jeśli śniłeś o białym kapeluszu, oznacza to, że sytuacja znacznie się poprawi, a wkrótce okres niepowodzeń zostanie zastąpiony radosnymi wydarzeniami. Szara odzież jest oznaką okresu stagnacji w sprawach. Jeśli kapelusz był czerwony lub różowy, ten kolor czapki wskazuje na rychłe wyznanie miłości. Sen wskazuje również na zbliżającą się romantyczną randkę. Otrzymasz zaproszenie na spotkanie z ukochaną osobą, która będzie chciała cię zaskoczyć i dokonać pięknego wyznania. Niewykluczona jest również propozycja małżeństwa, na którą czekasz od dłuższego czasu. Co to znaczy robić na drutach czapkę? Jeśli we śnie robisz na drutach nową czapkę, w prawdziwym życiu będziesz miał nowe ciekawe hobby. Niekoniecznie musi to być robienie na drutach lub inne rodzaje robótek ręcznych. Zajęcia mogą być dowolne, najważniejsze jest to, że takie spędzanie czasu przyniesie komfort i wiele radości. Zakończenie. Kapelusz we śnie to korzystny znak, który obiecuje nowe przydatne znajomości i korzystne propozycje biznesowe. Widzieć ją w to dobroć, szczęście i osiągnięcie wielu cenionych celów, które wcześniej wydawały się zbyt trudne. Dlatego chcemy, abyś życzył sobie, aby taka część garderoby, którą widziałeś w snach tak często, jak to możliwe, a wszystkie pozytywne interpretacje zostały szybko zrealizowane. Udostępnij, autor, Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. 11. Jan, 2024 Inna, o czym marzysz? Niebieski kapelusz na głowie. Sen ze środy na czwartek, obudziłam się taka szczęśliwa, nie noszę czapek, od słowa w ogóle. 9. Jan, 2023 Inna widząc zanurzony kapelusz. 11. Jan, 2022 Natasza wyrzucać kapelusze we śnie, o czym marzysz. 1. Sierpień, 2019 Durdiewa Gejzel we śnie moja córka chce kupić czapkę oficerską, a ja powiedziałem jej, że jest bardzo droga, a moja córka odpowiedziała: a nie, całe życie chcę żyć z tą czapką, jak to zrozumieć, nie jest mężatką. 10. Jan, 2019 Natalia śniło mi się, że nasz szef administracji nakłada na mnie czapkę, co by to było? 21. Sen, 2018 Tatiana śniło mi się, że moja babcia oferuje dwa kapelusze, biały puszysty lis i z bazgrołów. Poszłam do białej czapki, ale widzę, że jest ogromna, ale nadal zaczęłam ją mierzyć, zasnęłam w środku, na górze zawiązałam białą pajęczynę i zawiązałam z tyłu. Pasuje mi. Ale poszedłem do niego i zamówiłem ten sam biały w mniejszym rozmiarze, aby pasował. 12. June, 2018 Irina śniło mi się, że bardzo martwię się utratą czapki zimowej, mam czarną nową futrzaną czapkę i czuję się jak w transporcie publicznym.
30 maja 2018 roku Natalia swoją drogą. Tak, nikt na nic nie odpowiada, a ludzie wciąż pytają i pytają. To smutne. 30 maja 2018 roku Natalia, miałam wymarzoną dzianinową kolorową czapkę nową, moją, przymierzyłam ją i jakoś mi nie szła i w ogóle mi się nie podobała. A potem jakoś jeszcze ją założyłam i spojrzałam na siebie w lustrze i mi się spodobała, pomyślałam, a więc nic podobnego, nie jest źle, idzie. Tylko wydaje mi się, że te kwiatki trzeba odciąć, tam były jakieś sztuczne kwiatki naszyte i wtedy będę ją nosić. Tyle tu interpretacji. Nie mogę zrozumieć co do czego. I znajomość, i wyjazd, i praca może być nowa. Nie rozumiem. 12 May 2018 Petia nikt nic nie odpowiada, ale ludzie wciąż pytają i pytają. 7 APR 2018 Dżanar widziałem byłego chłopaka, który był daleko ode mnie. Miał na sobie czerwoną czapkę z dzianiny. Byliśmy na rynku i martwiłam się, czy zauważył, że go obserwuję. 22. Jan, 2018 Eloune śniło mi się, że słyszałam, jak ktoś otwiera kluczami drzwi do furtki. Poszłam zobaczyć, kto to. Okazało się, że była dziewczyna mojego męża przyszła do naszego domu z czarnym kapeluszem w rękach jako prezent dla mojego męża. Wyszłam z domu i powiedziałam do niej, nie spodziewaliśmy się ciebie, a ty tu jesteś. Wystraszyła się, nerwowo rzuciła kapelusz na parapet i wyszła. A ja z pretensjami do męża, że jego była ma klucze do domu, rzuciłam w męża tym samym kapeluszem. Mąż się roześmiał. Co to znaczy? Dziękuję. 17. Now, 2017 Marina śniło mi się, że do mojego sklepu przyszedł mężczyzna, który już dawno nie żyje, i przymierza kapelusze. Co to jest? 6. APR, 2017 śnił mi się młody mężczyzna w bardzo dużej futrzanej czapce, czuliśmy do siebie sympatię, o co chodzi? 4. APR, 2017 śniło mi się, że ukradłem białą czapkę dla dziecka. 16. Jan, 2017 Hope śniła mi się moja ulubiona osoba, mieszka w innym mieście. Widzę go wychodzącego do pracy, patrzę w lustro, jest wiele różnych czapek z dzianiny, biorę czarną, z ciekawym makaronikiem zamiast pompona, on mnie pospiesza, od razu patrzę na czapkę, jest biała, zakładam ją, wychodzę z nim z mieszkania, odwracam się, krzyczę do córki, żeby zamknęła drzwi, a one są szklane, schodzę po schodach. 13. Jan, 2017 We śnie dostałam czapkę ze skóry rudego kota z głową kota. 27. Now, 2016 Nick śniło mi się, że zostałem obrzucony czapkami, głównie szarymi i zielonymi. 25. Now, 2016 Julia śniło mi się, że mój mąż dał mi kapelusz. 30. Akt, 2016 Biały kapelusz nieznajomego okazał się być na mojej głowie. Zdjęłam ją i chciałam oddać. Nie oddałam. O co tu chodzi?
12 Ag, 20 16 Ella, a mi się śniło, że kupiłam sobie czapkę w kształcie wielkiego białego królika z długimi uszami. O co chodzi? Jeszcze we śnie powiedziano mi, że wyglądam śmiesznie i szukałam sprzedawcy, żeby zmienić kapelusz, ale nigdy go nie znalazłam. 16 maja 2016 roku we śnie dałam piękny biały piękny nowy kapelusz mojej mamie, a złoty jej synowej. O czym jest ten sen? 29 APR, 2016 Oksana. Facet, którego znam, śnił o noszeniu żółtej czapki z dzianiny, odepchnął mnie w tym śnie. 7 APR, 2016 Olga. We śnie zdejmowałam z głowy jeden po drugim kilka pięknych kapeluszy i na koniec byłam bardzo zadowolona. 13 marca 2016 roku Elejne we śnie zrobiłem na drutach wiele różnych ciekawych czapek i podarowałem je znajomym. Co to jest? 16 Jan, 2016 Elejne śniło mi się, że kazano mi szydełkować kapelusz Panama. Z dwoma poziomami na dole motyli, a na górze leżała biała warstwa koronki. Przymierzyłam sobie ten kapelusz i powiedziałam, że zrobię taki kapelusz na drutach, że nie ma tu nic trudnego. O co chodzi? 10 Dec, 2015 Najira witam, miałam dziś sen o dzianinowej czapce dziecięcej w kolorze żółto-białym, bardzo małej, może wyjdę za mąż. Kto mi pomoże go rozwiązać? 4 Dec, 2015 Angelikę mojemu chłopakowi śniło się, że zakładam mu czapkę. O co chodzi? 24 Now, 2015 Inna mojemu chłopakowi śniło się, że mam na sobie biały muzułmański turban. Jak to rozumieć? 6 Now, 2015 Agzhan śniło mi się, że nakładałem białe i zielone czapki we śnie. 29 Sen, 2015 Elizabeth pojawią się okoliczności, które ukryjesz. Bardzo i bardzo zaskoczony, ponieważ zacząłem coś, o czym mój mąż nie powinien wiedzieć. Zastanawiam się, jak po tym nie wierzyć w interpretację snów. 28 Jul, 2015 Angelikę daje mi swoją czapkę, dobra, ciepła, futrzana uszanka, nowa dobra, męska mężczyzna, który umarł, zakładam ją i noszę, zima. Wiem, że muszę ją dać żonie, żeby jej nie poznała. 10 APR, 2015 Daria śniło mi się, że mama mojego chłopaka pyta go, kiedy weźmiesz swoją czerwoną czapkę. Co to znaczy? Powiedz coś, von Franz Maria Louis. Droga śnienia. Wydawca, Castellie, 2015 rok, 338 centów. ISBN 978-5-519-60 642-4, Ronnie Temescal. The Mayan Dream Book. Wydawca, Azbuka, 2010 rok, 224 centów. ISBN 978-5 99 85 09 80-3.